Witam. W poprzednim filmiku mówiłem coś takiego, że wybiorę sobie komentarz spod filmika, spod, spod mojego filmiku, w którym to e, zadecyduję, kto pod tym filmem właśnie mówiłem, że będę wam e, mm, robił wam darmowy audyt, prawda, dla jednej osoby. Ale wyświetliło mi się coś, coś dziwnego, bo wyświetliły mi się tylko trzy osoby. A e, ja w międzyczasie miałem takich komentarzyków więcej dużo. Więc e, stwierdziłem, że nie będę robił pełnego audytu konta jednej osobie, tylko e, każdy, kto się zgłosi do mnie, proszę mnie znaleźć na Facebooku, e, napisać do mnie e, na Facebooku, tudzież na koncie, a nie, nie będzie Facebook, znajdźcie mnie na Facebooku, napiszcie do mnie, nazywam się Łukasz Waszak, jak większość z Was pewnie wie. Znajdźcie mnie na Facebooku, napiszcie do mnie wiadomości, czy chcecie. Ja wam, co zrobię, to nie będzie pełen audyt, ja obejrzę wasze konto od wewnątrz, powiem wam, co na teraz trzeba zrobić, czyli co zmienić tak na szybko, w sensie jeżeli uważam, że aukcje wasze są kiepskie, za krótkie, za długie tytuły, złe zdjęcia, cokolwiek. Przejrzę sobie wasze konto, powiem, co ja uważam osobiście, że powinno być zrobione, a co wy zrobicie, to już wasza jest sprawa. Oczywiście, tak jak mówię, to nie jest, e, za to nie biorę pieniędzy, więc również niestety nie ponoszę odpowiedzialności za to, ale e, to będzie moja opinia na temat waszego konta. Jeżeli stwierdzicie, że ta opinia ma sens, to absolutnie będę, będę tutaj pom- mógł pomóc. Więc tak jak mówię, kto dał komentarz pod moim ostatnim filmikiem, jeszcze możecie dać ten komentarz, prawda? E, możecie się do mnie zgłosić pod, pod, na, do, na Facebooka i ja wam e, zrobię przegląd waszego konta. Dogadamy szczegóły już, jak się ze mną skontaktujecie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, proszę o subskrypcję e, i o komentarz, byłoby też miło. E, pozdrawiam, cześć.